A, a, a będę mógł ci pokazać moją nóżkę, którą zrobiłem właśnie z syrem?
Nie, to lepiej z syrem z tego miejsca pozdrowienia dla Syru, baby, bał, bał.
Pozdro syru, tygrysie.
Słuchaj mordo, musisz pomóc mi poustawiać to wszystko.
Dobra, nie ma sprawy, ja jak mogę, to pomogę.
Dzięki mordzia.
Siemano.
Powiedz Kongo.
Co powiedzieć?
Kongo. To jest stream Medusy.
A ty powiedz chuj ci w dupę.
Ale to jest stream Medusy.
A, pozdro stream Meduzy.
<laughs> Poleciał. Zasłania światło, chłopie.
Ale mi się wydaje, że Marcin nie zna. Bomba! Uważaj, bo ja mam buty za dwa koła i mi depcze.
Ty, bo tu jest za duży rozpierdol się robi, za duży rozpierdol tu się robi.
Ale mnie nie stać na takie rzeczy.
Meduza, nie kłam, bo mam za miesiąc.
Dobra, kradniemy Michaelki. Kradniemy Michaelki.
Super, co
Ale mnie nie stać, także muszę dbać.
Ja jestem z kradzenia.
Nie,
Kradnięcia.
Kurde.
Dzisiaj miał kilka speech.
Jak co masz?
Dobra, idę, bo już za dużo się
Dobra, pozdro sześćset na rejonie. Tygrysy i tygrysice.
Wracacie?
Wracamy, no.
Słyszałeś, co Malik <laughs> Mówię mu, powiedz Kongo, nie?
Co powiedział?
A on mówi, powiedz chuj ci w dupę.
Tak?
<laughs> O kurde.
Dobra, y, kto co chciał ode mnie?
Bomba! Bomba, chodź!
Tak. Może zdjęcie. Come on.
Dobra.